Siemaneczko ludziska, z tej strony Tomek, a dzisiaj Overwatch. Wchodzę już do salonu gier. Już włączam tajemniczy bohaterowie. Oczywiście jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem. A ja lecę do gierki. Już się włącza. Wybierze, wybierzemy postać wieprza. Zabiliśmy. Oj, no już nas dodało, więc idziemy, jedziemy do Rosji, do zakładu wojska Industry, czy jak coś to się tam nazywa. Jesteśmy Ash. Była już chyba na moim kanale. Jest to taki snajper, była już na pewno nawet. Wiecie kto to Reinhardt, tutaj McCree, chyba powinniście wiedzieć. Hanzo to wiecie, taki łucznik, chyba też już był. Reinhardt to wiecie, ten z osłonką. Tam leci burzyciel, wiecie, ten chomiczek. A, powiedziałem hej. Aha, tutaj. No to tutaj czekamy. No, niestety nas zabili, a ten stoi sobie. Nie wiem, co się dzieje. To nie jesteśmy my, to jest jakiś Crescendo. Jesteśmy teraz trupią wdową. To jest taka snajperka. Idziemy do celu. Nie mogę... O, dobra. Oj. Spróbujemy tu coś. Oj! O, ten się ruszył w końcu, ten żniwiarzem. A ja już niestety zginąłem. Nie jestem za dobrą. Hanzo jeszcze. Honor zaś daje odpuszczenie. Jak on tam zawsze mówi.
Aj, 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 aj. No. Nie, nie jestem dobry. O, Mei tu. Mei by mi mogli dać. O Jezus, najgorsza postać. Przegraliśmy. O. Niestety przegraliśmy, więc przechodzimy do następnej rundki. Przechodzimy sobie na... Na co tu możemy? Chyba na to samo przejdziemy. A ja teraz lecę do deathmatchu i będę czekał, aż mnie doda. Lecimy do takiej Energylandii trochę. Jeśli wiecie, co to jest. Biorę wieprza. Wieprz to moja taka druga najlepsza postać, więc dlatego tak często ją gram. Nie wiem dlaczego, ale prowadzę. Nie wiem nawet jak. O. No już niestety nie prowadzę, bo już znaleziono nam mecz, więc dołączamy. Jesteśmy w Nepalu. Lecimy. Jesteśmy w tym momencie krasnoludkiem.
Uwierz, nie trzeba mi o tym przypominać. No cześć.
Nie, dobra. Dobra, nie mogę już, bo mam za dużo wiadomości i nie mogę już atakować. O. Chodź. Banana Bear mnie zabił. Banana Bear ogólnie miał trzydzieści sześć H P i mnie zabił. Jesteśmy Brigidą. Chyba już była na moim kanale. Tamtemu damy zdrówko. Jak podejdziemy.
Ajajaj. No, niestety Brigida nigdy nie wygra z Orisą. Ale przechodzimy do następnej postaci. Jesteśmy teraz z Zarią, czyli z Rosji, bo tylko, to, y, tylko jedną osobę znam, że jest z Rosji, więc jakoś nie przepadam za Zarią. W sumie nawet nie wiem dlaczego, ale nie przepadam za nią. No to jest takie jak, no to jak tak typo, typowi ruscy ludzie, tak mi się kojarzą. Czy zabiłem? Co się stało? Wy to widzieliście? To jest mój chyba pierwszy kill Zarią, nie no. Na pewno nie. A jeden z pierwszych. Ogólnie, ogólnie Zaria jest dobra. Tylko też nie może być na, na za bardzo daleko. Na bardzo daleko. Daję ci osłon. Daję tobie osłon. Ten ma ulta. Przegraliśmy. Albo nie. Nie przegrywamy. Nie, ogólnie przegrywamy. Dobra, czyli ta atakuje, dobra. Ajajajajaj. Na to, że wyszedłem. No niestety nie udało się. Więc lecimy do następnej rundy. Tu, tu, tu. Jesteśmy w tym momencie złomiarzem. Nie wiem w sumie dlaczego tak się nazywa ta postać, ma taki granatnik. Więc ja już strzelam. Puszczam sobie do kubełka. Oczywiście, oczywiście napiszcie mi w komentarzu, co wolicie, Fortnite'a, Overwatcha czy G T A. Dziś pojawiam się, na moim kanale pojawiam się trochę mniej filmów. Dobra, przeładowuję i pędzimy.
Trochę chyba przyspieszyłem swój ataczek. E, nie ataczek, tylko e, chód. Właśnie zabiłem.
Wie viel Uhr ist jetzt?
O. Nawet mi dobrze idzie jak na złomiarza.
Äh, ja, keine Ahnung, mal eine halbe Stunde oder so.
Jest. Co się dzieje?
Ja, eine halbe Stunde.
Co ja robię tym złomiarzem? Niestety zginęliśmy, ale bardzo dużo zrobiliśmy. Więc ja jestem z siebie dumny. O, jesteśmy wieprzem. Dosyć dobrą postacią, jak dla mnie. W sumie możemy szybko zginąć. Właśnie go zabiłem. Zabiliśmy następną osobę. Się uleczymy. Dziękuję. Dzięki. Dobra. Mm-mm. A w sumie mogę. Dzięki. Dziękuję.
Ogólnie, sorry, że się tak mało odzywam. Ogólnie, jak jestem pod presją, to się mało odzywam. Jest, wygraliśmy. Mówiłem, że wieprzem będę dobre. No i się udało. Może to też trochę moja zasługa, ale jedziemy i teraz jestem Reinhardtem. Już chyba był na moim kanale. To jest taki, taki typek, który ma tarczę, ma takie coś. No i tam przygwożdżeni, jakieś tam inne jeszcze ataki. No już czekam, aby wyjść. Ogólnie teraz to zajmie, to wygrywa. Bo jest jeden do jeden. Odbiliśmy się, więc się bardzo cieszę. Tutaj trochę poprzewracam, nie możemy, no, nie możemy mieć takiego porządku. Reinhardt nie lubi takiego porządku. O właśnie, to jest jego, jeden z jego ataków. Oj. Chłopie. Kto tu mnie bił? Ktoś mnie, za, ktoś mnie bił.
Ja, ja, was, wann, äh, wa- was, wa- wann brauchst du?
Aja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 j. Niestety zginąłem.
Wann wird er, wann wird
Chciałem, myślałem, że mnie zatrzyma, ale niestety nie zatrzymało. O nie, niestety mam dalej Reinhardta. Nie jestem za dobry Reinhardtem, więc za bardzo nie chciałem, ale najważniejsze, że już, że mamy przejęty punkt. A akurat Divę tą popchnąłem, więc się bardzo cieszę.
Oj, niestety ta dziwa miała bardzo mało, ale... Ale niestety nie udało się, więc teraz obserwuję. O, jesteśmy teraz Symmetrą. Dobra. Przeteleportujemy się. Bo po co y, czekać, jak ma, jestem y, inżynierką, która się w tym specjalizuje. Akurat nikt nie, bo tam bo tam, o Jezus, no tu jest y, duża zadyma, więc y, niestety mnie zabili. A to już prędzej czy później by mnie zabili. Ogólnie przegramy, znając. Uwaga. Jest! Mam siedem H P. Zabiłem następną osobę. O, mamy i apteczkę, która wyleczy mi całe zdrowie.
Jestem cały i
Ogólnie dobrze nam idzie. Chociaż zaraz zginiemy.
Jestem cały.
Jest. Ogólnie bardzo dobrze nam idzie. Uuu, wygraliśmy! A ja zaraz zobaczę, czy będziemy mieli play of the game. Niestety nie. Zobaczę jeszcze, czy mamy skrzyneczkę. Nie mamy skrzyneczki, więc do następnych odcinków ja się z wami żegnam. Cześć!